Elo, elo, hej siemanko, z tej strony Tobiasz i dzisiaj sobie pogramy w Zobę akurat. Gram sobie z moim kolegą Pawłem, to prawda, Paweł?
Tak, hej, ja jestem Paweł.
No to jest mój kolega i ma te same postacie co ja. Tylko że nie ma tego jednorożca. Znaczy tego byka nie ma, a ja mam byka akurat. Paweł, bierz gotowość.
To jest Bóg.
O nie, mi się zacięło ten. Zoba, okej. To gramy.
No.
Gram sobie z moim kolegą, jakbyście zauważyli. Ma te same postacie co ja. I bardzo mi się spodobało Brawl Stars. Znaczy, Brawl Stars też mi się spodobało, ale bardziej spodobało...
Tobi, czy dostałeś złotą bombę?
No. Nie!
Mam złotą bombę!
A ja nie mam bomb.
Bierz! Mam złoty pistolet!
No brawo, ja też mam.
Bo ja ci go zdobyłem, leżał obok ciebie. Ale nie mam złotego łuku.
A ja mam kuszę.
Naprawdę? To jest łuk.
To jest kusza.
Łuk.
To jest ta. To jest ta rzecz taka, wiesz.
Kusza.
Co to jest? Jak to się nazywa?
Ale naprawdę to może być tylko kusza.
Zapomniałem, jak to się nazywa. To jest chyba dzida, nie wiem.
To dawaj na tego buka.
Nie, ja muszę się zaczaić. Ja strzelam w...
Sali.
Brawl Stars to się nazywa.
Zaczęli.
O nie! Ktoś rzucił bombę.
Ulecz się.
Uleczyłem.
Pomocy ginę.
Jak widzicie, rozmawiam sobie właśnie z moim kolegą przez telefon, bo go akurat przy mnie nie ma.
Żółty.
To bardzo smutne.
O, cicho bądź.
Możliwe, że nagram jutro jeszcze jeden odcinek.
Ginę!
Bo obiecałem mojemu koledze obiecałem jeden...
Lecę! Lecę! O kurwa. Przepraszam. Brawl Stars ktoś miał na imię.
No właśnie mówiłem ci! Nieważne, jak słyszycie, mój kolega nie umie się zachowywać na odcinku, ale zmienimy to, nie martwcie się.
Tak więcej już nie będzie.
No.
Mhm. Dawaj jeszcze raz.
Sorry, ale już kliknąłem do menu. No i to się zawsze zacina. To prawda, Paweł? Brakuje mi 3 pucharki do skrzynki.
A mi 5, do itemów.
Oczywiście to jest moje inne konto, bo tamte usunąłem. Ale teraz i tak jest lepiej, bo wtedy... Paweł, wiesz kiedy można było kiedyś zdobyć tego?
No.
Kameleona?
No.
Raz ten... Gdy była Shelly. Gdy była Shelly, to można było zdobyć kameleona, a gdy był ten misiu, to wtedy też można było zdobyć tą żyrafę.
Teraz kameleon jest od 3.
Od dwóch, a kiedyś było inaczej. Ja bardzo chciałbym zdobyć pingwina. Pingwin jest dobry, to prawda?
Ja mam czwarty level.
Paweł? A ty miałeś w sklepie... Miałeś w sklepie takiego innego rekina?
I mam.
Bo ja też go miałem, tylko że gdy usunąłem, to już nie mam.
Mam 2200. Za 2200 gramów.
No.
I Bruka, czyli tego goryla.
Ja mam Bruka tylko. Za 2600. Ja mam za 2000, bo nie mam Bruka.
No.
No bo usunąłem.
Dawaj jeszcze raz.
Larry jest lepszy od Bruka dla mnie.
No. Lepszy, lepszy.
A wiesz, co mówi Krzysiek?
No.
Że Nix jest słaby.
Kurde, mam baga.
Wyciszyło cię.
Mam baga, Paweł.
Wyciszyło całą grę.
Przez mojego baga.
No i chodź tu.
Przez mojego baga wyciszyło grę. Kurde, mam baga, jakie to wkurzające.
Naprawdę masz?
Tak, mam baga.
Ja nie mam broni.
I właśnie zoba mi się od nowa załadowuje.
Ja umieram.
Zobacz, coś mi się nie chce załadować.
To nie szybciej, to szybciej, bo ja ginę.
Czekaj,
To przegraliśmy.
ja tu muszę wyjść. Czekaj, pokazuję widzom moją tapetę teraz, wiesz? Na której jest... A, nie pokazywałem moim widzom zdjęcia, na którym jest moje minecraftowe BMW. Bo mam, gdy do mnie przyjedziesz, to mogę ci pokazać w Minecrafcie. Możesz się przejechać nawet. Chciałbyś, Paweł? Przejechać się moim minecraftowym BMW? Kurde, mi coś się z zoba dzieje. O, działa.
Co?
Gdy do mnie przyjedziesz, to może dam ci się przejechać moim minecraftowym BMW. Albo moim minecraftowym Ferrari.
Tobi!
No.
Wiesz, co mi się dzieje?
O, ja stoję obok Guardiana.
Tobi! Mam złoty granat!
Ej, nie mam nic.
Wygasza mnie. Gasi mnie. Tobi! Paweł! Tobi!
Co?
Gasi mnie. Wygasiło mnie. Gasi mnie.
Ratuj mnie, Paweł, nie mam neta.
Ja nie mogę się ruszyć.
Ja też.
Tobi! Mnie ciągle mi gasi się telefon. Co się ruszę, to od razu dotknę telefon, nic się nie dzieje, jak nie dotykam, dotknę, ruszę się i od razu.
No.
Tobi!
Co?
Tobi!
No.
Robię chwilową przerwę, bo muszę uruchomić ponownie telefon.
Ok,
Weź kontynuuj odcinek, bo ja tak nie wytrzymam.
to zadzwoń do mnie.
Czekaj! Mogę już! Dobra, już nic. Mogę już.
Kurde, a mi coś się z zoba dzieje.
Bo to jest tupi, a ja mam tylko jedną bombę. Złotą, bo złotą, ale co z tego, że złota?
Idę sobie na górę moją i tam sobie pogramy.
Gdzie jesteś?
Ja już zginąłem.
Czy ty giniesz?
Ja już zginąłem.
Ty zginąłeś?
Mnie zostawiono. Już dawno temu.
Czy ja gram sam?
Co?
Czy ja gram sam?
Tak. Z duo zrobiło się solo, Paweł.
Dobra, ginę. Ginę, bo ja bym nie wytrzymał w grze. Wiesz dlaczego?
Ja też kiedyś tak miałem, to jest bardzo wkurzające.
Ale mi nawet raz, jak odłączysz telefon od ładowarki, to ci nawet wygasza telefon cały.
Ok, ja już gram w Zoba. Nie martwcie się, moi widzowie. I chciałbym, żebyście mi dali oczywiście łapki w górę. I sprawdźcie, żeby ten czerwony przycisk zmienił się na szary.
A co to, że... Ale... Widzowie, subskrybujcie, dawajcie łapki. Jak dobijecie 2000 łapek, znów będzie ze mną odcinek z Zobem.
Chociaż, że mam już jeden odcinek, ale z Brawl Stars mam z tobą. Czemu nie mam cię?
Nagramy następny odcinek, jak będzie 500 łapek i chociaż 5 subskrypcji.
Dobra, Paweł, to ci włączam. A trójkę. Ha, ha, ha. Jak teraz możesz widzieć? Dobra.
Nie słuchajcie tego w tle. To gramy?
Tak.
To dawaj.
Ok.
Paweł, jedynka jest najlepsza?
Jak mam to zrobić?
Dwójka?
Nie słuchajcie tego w tle.
Co mam kliknąć, bo ja chcę ci zaprosić.
I'm ready.
No, ja chcę z tobą grać.
No to nie chcę.
Ja chcę z tobą grać, Paweł.
No to Paweł, mam ci włączyć.
A mi nawet nie pokazuje ready. Wygasza mnie. Muszę poczekać, bo inaczej mnie total wygasi.
O nie, pan Paweł od nas od...
Co ty znowu zrobisz live'u?
Okej, jak widzicie, gram teraz w Clash Royale.
Tobi, zrób pauzę.
Co?
Zrób pauzę.
Co?
Zrób taktyczną pauzę.
Okej, to teraz sobie pogramy w Brawla. No i będzie więcej takich filmików, jeżeli dacie dużo łapek w górę. Okej, to patrzę, co tu się dzieje w aktualnościach, w filmach. O co chodzi w filmach, bo ja nie rozumiem. Okej, nieważne. Gram sobie. Patrzcie, jakie to słaba gra. To jest po prostu najsłabsza gra na świecie. Widzicie, tu się zdobywa pucharki dla skrzynek, sobie postacie. A zobaczcie tutaj. To jest po prostu coś. Zoba to jest coś po prostu. Zoba to nie jest jakiś Brawl Stars. Zoba to Zoba, a Brawl Stars Brawl Stars. Dla mnie to Brawl Stars podoba Zoby. Zoba jest super, Brawl Stars słabe. Ten, kto tak uważa, może dać łapkę w dół. Ale raczej dawajcie łapki w górę. Bo jak widziałem na YouTubie, ponad 5 milionów osób gra w Zoba, a nie w Brawl Stars. To było tak. Grałem sobie w Brawl Stars, aż nagle opowiem wam historię mojego kolegi. Siedział w domu i grał w Brawl Stars. Nagle przyszedł złodziej i chciał sobie coś ukraść. I Shelly strzeliła. I Shelly strzeliła. Ta głupia Shelly strzeliła. I oczywiście on niby uciekł, ale ja nie wierzę w tę historię. Shelly jest słaba i poza tym nie wiem, ale nie chodzi o Shelly przez Brawl Stars. Znaczy chodziło o Shelly z Brawl Stars, nie Shelly. Bo oczywiście ta Shelly to jest coś, to jest po prostu Shelly, ta rozwaliłaby wszystkich brawlerów naraz.
Bruk, BTF. Oliwier BTF. Plus 0 pucharków. No wiem, troszkę nie umiem grać w Zoba, ale i tak to fajna gra. Dla mnie Zoba jest lepsza. Dobrze. Jak mi nie wierzycie, że Zoba jest lepsza, to jakbyście nie wiedzieli. Zoba to jedna z najlepszych gier na świecie, a Brawl Stars to słabo. Słabe. Tak, wiem, czasem pokazywałem wam, jak gram w Brawl Stars, ale gdy to zobaczyłem, to jest po prostu coś superowego. Naprawdę, Brawl Stars to najgorsza gra na świecie. Jakby to wam powiedzieć inaczej, możemy jeszcze pograć sobie w Clash Royale, jak chcecie. Tak. A, i jakby to powiedzieć, może w kolejnym odcinku nagram Minecrafta. Pa, pa!